Dzień dobry, moi drodzy. <laughs> Dzisiejszy odcinek zaczynamy od knajpy. Jestem w miejscowości Ardesen, skąd jadę teraz w góry, tam gdzie jest kilka wodospadów oraz całe plantacje herbaty. Pogoda dopisuje, odkąd wyjechaliśmy z miasta jest słonecznie i ciepło. Aczkolwiek jestem jedyną osobą z krótkim rękawem, a wszyscy chodzą w ciepłych kurtkach. W ogóle co ciekawe, to tutaj już angielski nie istnieje, ale za to wszyscy tutaj mówią po rosyjsku. Więc no szkoda, że mój rosyjski jest aż tak bardzo słaby, bo teraz by się przydał. No, moi drodzy, porcja jest tak olbrzymia, że na bank będę miał problem, żeby to zjeść wszystko. A tak wygląda knajpka ogólnie tutaj. Zobaczcie, tutaj mamy piękne góry Kaçkar. Tutaj szeroką rzekę, a tutaj, gdzie ten most, mamy już Morze Czarne. No widok jest tutaj przepiękny, a ja tam właśnie jadę w te góry. Okej, jestem już właśnie na wylotówce i próbuję łapać stopa, a jak nic mi się nie zatrzyma, no to będę jechał busem, na który czekają ludzie na przystanku. Zobaczcie, cała ciężarówka herbaty, liści herbaty, a na przystanku siedzi chłopak, który ma chyba jastrzębia albo jakiegoś ptaka w każdym razie drapieżnego na ręce. Spróbuję wam go pokazać zaraz. Więc tak jak mówię właśnie, on tutaj, zobaczcie, trzyma na ręce, nie wiem, czy to jest sokół, jastrząb, w każdym razie jakiś ptak drapieżny. No i zobaczymy, czy coś się zatrzyma, czy nie. No cóż, niestety muszę powiedzieć, że autostop tutaj idzie bardzo słabo. No dobra, to jestem w miasteczku górskim Ayder na wysokości 1300 metrów i dookoła otaczają mnie trzy i prawie czterotysięczniki ośnieżone już, a tutaj mam jeszcze pięknie, zielono, kolorowo. Mega mi się już tutaj podoba, chociaż jeszcze nie wiem, co tutaj będę robił, <laughs> bo przyjechałem tutaj na totalnym spontanie.
Wychodzi na to, że dotarłem tutaj w góry Kaçkar o jakieś 2 tygodnie za późno. Od wysokości 2000 metrów zalega już pół metra śniegu, a najniższe przełęcze, które mógłbym przekroczyć, są na wysokości 3300 metrów. <laughs> Także lipa, nie jestem przygotowany na warunki zimowe, niestety, ale jutro z samego rana będę jeszcze się próbował dostać do ostatniej wioski, do której da się dojechać samochodem. Będę łapał tam autostopa od samego rana jutro. I zobaczymy. Będę chciał się właśnie tam dostać. Ta ostatnia wioska leży na wysokości 2200 metrów. Tak więc cisnę tam i co prawda z tamtej wioski jest tylko 11 kilometrów przez góry do kolejnej wioski, skąd już można odjechać samochodem. Tylko mówię, największym dla mnie problemem w tym momencie jest to, że trzeba wejść na 3300, <laughs> a tam już jest całkowicie biało. Kurde, szkoda, bo miałem ochotę. <laughs> No cóż. Następnym razem trzeba będzie przyjechać tutaj we wrześniu albo w październiku na początku i wtedy będzie można pochodzić po tych górach. W ogóle góry są przepiękne. Bardzo niewiele jest tu szlaków jakichkolwiek, z tego względu, że są one wyjątkowo strome. W internecie nawet pisze, że niedostępne góry to są. Ale są przepiękne. Niestety teraz chmury opadły i już chowają się te piękne widoki. Ale jak tutaj zdążyłem przyjechać, to jeszcze było widać przepięknie wystające z zalesionych gór Wystawały ośnieżone trzytysięczniki. Szkoda, że nie zdążyłem podejść wyżej na punkt widokowy, żeby to sfilmować. Mam nadzieję, że jutro z rana będzie na tyle dobra pogoda, że uda się porobić jakichś fajnych zdjęć. No dobra, właśnie podwiózł mnie na dół 1,5 kilometra busiarz za free i się dowiedziałem, że wioska, do której jutro się chcę dostać, jest już niezamieszkała zimą. Ludzie tam w tych wioskach, to jest ostatnia miejscowość. Kurde, ale warczy. <clears throat> To jest ostatnia miejscowość, gdzie są ludzie. Tam dalej w górach te wioski leżą tak 10-12 km w głąb gór, na wysokości około 2000 metrów. I tam ludzie żyją tylko w sezonie letnim, z tego względu, że to są pasterze i teraz zwierzęta są wprowadzone na dół do miasta, więc tam nikogo kompletnie nie ma. I mi właśnie powiedział, że tych gór nie da się już przejść. Jakby tak jak powiedziałem, jakbym przyjechał <laughs> 2 tygodnie temu, to powiedział, że jeszcze śniegu nie było, dało się przejść. A teraz <laughs> zalega tam bardzo dużo śniegu i już nie jest to możliwe. W każdym razie chcę się tam jutro dostać do tej wioski, bo jeżdżą, ludzie tam wpadają zobaczyć, bo podobno są naprawdę przepiękne widoki. A teraz cisnę na kemping z tego względu, że raz, że to jest park narodowy, więc nie wolno spać od tak sobie, a dwa, że są tak strome zbocza, że nawet nie ma gdzie od tej drogi kompletnie zejść w dół, bo w dół do rzeki jest aż 300 metrów, tak prawie pionowo. <clears throat> Ej! <clears throat> I obawiam się, że tutaj to nikogo nie ma kompletnie. Zobaczcie, budują malutki meczet taki. Właśnie dźwig podnosi pół minaretu. <laughs>
Oğlum arabayı her telden, her telden, her tilden, her tilden.
Okej, podwieźli mnie dwaj zajebiści goście. Udało nam się chwilę porozmawiać przez Google Translatora, ale jak wjechaliśmy w zwężenie doliny, to niestety straciliśmy zasięg internetu, no i tym samym rozmowa się skończyła. Ale bardzo sympatycznie było. Fajnie, że udało się chociaż 5 minut pogadać przez translatora. A teraz idę do jakiegoś potężnego wodospadu. Wstęp tutaj jest płatny. Złoty 20. <laughs> Tak, wstęp płatny złoty 20 na szlak. 2 km do wodospadu. Ale zobacz, jaki ładna ścieżka zrobiona, więc się szybciutko idzie, bo za półtorej godziny będzie totalnie ciemno. A ja jeszcze nie mam gdzie spać. Wydaje mi się, że zjadę z powrotem do Ardesen nad morze i tam albo poszukam jakiegoś miejsca pod namiot gdzieś, albo pójdę zobaczyć, czy jest nocny autobus do Kars. Jakby był, to by było fajnie, a jak go nie będzie, to trzeba będzie kombinować. Tam, co prawda, mógłbym się wrócić z powrotem te 12 km do Ayder, do wioski, w której byłem przed chwilą. Tam sobie znalazłem miejsce pod namiot, tylko że w nocy jest -1. I mi się to średnio uśmiecha. A dwa, że nie wiem, czy jutro i tak by mi się udało dojechać na jakiegoś stopa tam dalej w góry, żeby zobaczyć te widoki. Bardzo bym chciał, ale ciężko powiedzieć. Najgorsze jest to, że autostop działa słabo, a w internecie nie ma kompletnie żadnych informacji na temat jakichkolwiek autobusów. Ogólnie w tej części kraju wschodniej już. Nie ma tych wielkich firm autokarowych tutaj, bardziej lokalnie wszystko. I kompletnie nie mam pojęcia, nie da się, nie ma jak sprawdzić tego. I jedyny autobus, jakim wiem, z Ardesen do Kars, że jest o 12. Ciężka decyzja.
Bo latem to byłby luzik. Spałbym gdziekolwiek. Na zimą to wiecie, jak to jest. Do 12, do pierwszej w nocy będzie ok, a potem kilka godzin zamarzania. Warto było tutaj przyjść, jest przepiękny. Nie wiem, jak wysoki, ale w chuj wysoki. <laughs> Czas się zawijać, bo się ciemno robi. Ale widok. Jestem właśnie w supermarkecie i znalazłem coś, czego u nas się w ogóle kompletnie nie da kupić. Ta. Normalnie plaster miodu taki, jak jest wyjęty prosto z ula. No naprawdę zarąbista rzecz. I taki kawałek, tu jest 700 gramów, kosztuje 12 zł. No dobra, chciałem się rozbić namiotem w górach i jak już się rozłożyłem, wyjąłem sobie jedzenie, <clears throat> położyłem sobie <clears throat> plecak już otworzony na ławce i przyszła policja. Co robię po ciemku tutaj? I mnie wygonili do hotelu. Także niestety musiałem iść do hotelu, żeby nie dostać mandatu. <clears throat> A to jest miejsce w ogóle nieturystyczne. <clears throat> Sorry, zachłysnąłem się chipsem. <clears throat> I w ogóle był problem, żeby znaleźć sobie jakiś hotel. Do pierwszego poszedłem, czterogwiazdkowy. Ceny 100 zł. Mówię, nie no, nie ma szans. No ale znalazłem, <clears throat> poszukałem na Google i mi po turecku wyszukało i poszedłem pod ten adres i wynająłem, zobaczcie jaki. <clears throat> Oto mój pokój. <sighs> Taki <clears throat> Całkiem konkretny. I łazienka. No jak to łazienka? I zapłaciłem za niego 44 zł. Także boli, tym bardziej, że byłem nastawiony dzisiaj na spanie w namiocie, no ale 44 zł to jeszcze da się przeboleć, bo stówki bym nie przebolał. <clears throat> Zobaczcie, na suficie w pokoju, w hotelu jest kierunek, w którym się należy modlić <clears throat> w stronę Mekki. Pierwszy raz coś takiego widzę. <laughs> Nieźle. Ale pomysłowo. A tak w ogóle, to nie wiem, czy wiecie, ale zagotować jajka w czajniku z termostatem jest mega trudno. <laughs> Generalnie to tak zrobiłem sobie zakupy, żeby mieć na jutro na drogę, bo jutro mam taki plan, że raczej nie będę miał gdzie zjeść. Ale tutaj w Turcji w ogóle się nie opłaca kupować jedzenia takiego, które samo się przyrządza w sklepie, bo zbyt tanie są obiady w knajpach, w restauracjach, w barach. Bo za obiad w restauracji się płaci od 12 do 16 zł. To jest taka już maksymalna cena, bo więcej nie zjemy. <clears throat> A za jakieś zakupy na cały dzień w sklepie trzeba dać te 20 zł, a będziemy wpieprzać jakiś chleb, ser, jajka, bo tu jest mały wybór produktów w sklepach. Także w ogóle się nie opłaca kupować rzeczy poza tam jakimiś batonikami, coś, żeby mieć przy sobie, czy chałwą oczywiście, bakławą, tego typu rzeczami. Lepiej się stołować w restauracji. Ja w knajpie są tak duże porcje, że dla mnie to wystarczają dwa posiłki dziennie. <clears throat> Więc to są maksymalnie trzy dyszki i jesteśmy super najedzeni, a dodatkowo, wiecie, no, turecka kuchnia jest naprawdę bardzo smaczna. <laughs> Okej, w takim razie to na dzisiaj byłoby tyle. Ja idę się kąpać i spać, bo jutro z samego rana wyruszam. No, czyli jak to oglądacie, to już wyruszyłem, jestem w trasie. <laughs> Na razie, cześć.